First of all, when we came to the game, we know that they played like so far without the losses, so we knew what we had to do. But I think first half was pretty well for us, and then we started third quarter pretty bad, probably, yeah, and didn't have a good stops, didn't score the ball, and again start to play our bad game. So I think that's why we have a result today like this.
10. zwycięstwo w lidze, idziemy jak burza, ale wiedzieliśmy, że Czarni są mocni, w pierwszej połowie to pokazali, na szczęście w drugiej połowie narzuciliśmy swój styl defensywny, przez to mieli trudniejsze rzuty, trudniej opozycję, no i dzięki temu to my się dzisiaj cieszymy ze zwycięstwa i wracamy w dobrych humorach i kontynuujemy naszą dobrą passę. Tak, każdy zna swoje miejsce w drużynie, hierarchię. Wiktor jest naprawdę świetnym liderem, potrafi wziąć piłkę w najważniejszych momentach i no, tak naprawdę robi cuda. No, nie ma, to wszyscy o tym wiedzą, nie da go się utrzymać jeden na jeden, wszystkie pojedynki wygrywa i tak naprawdę później to jest dla niego normalny rzut i to jest, czy po prostu trafi treningowy rzut, czy trafi, czy nie. I naprawdę, tak jak mówię, hierarchia u nas jest ustalona, wszyscy grają, bo chcemy ze sobą grać, no i wygrywamy.